11. kolejka ligowa, czyli de facto półmetek rundy jesiennej. To dla naszego zespołu wyjazdowy mecz z MKS-em Siemianowiczanką. Popularna Ciaciana to zawsze rywal bardzo niewygodny, więc od samego początku wiedzieliśmy, że mecz ten nie będzie należeć do łatwych. Przy głośnym wsparciu naszych kibiców przedstawiamy pierwszą jedenastkę desygnowaną do gry przez trenera Damiana Ostrowskiego. W bramce z numerem pierwszym Artur Tomanek, w obronie od lewej Gancarczyk, Nawrot, Renner i Żemła. Kapitan naszego zespołu to Dawid Bremer, w linii pomocy zagrają Kędzierski, Colik, Rosiński i Nowotnik, w ataku Radosław Kaczmarczyk. Trenerem naszej drużyny jest Damian Ostrowski, pomaga mu Marcin Krzyżowski, a opieka medyczna to Karol Szramowski. Wśród zmienników trener Ostrowski do dyspozycji ma jeszcze Owsińskiego, Witasa, Nowaka, Rzepę, Pogrzebę, Pasiekę i Zająca. Rozpoczynamy sobotnie spotkanie. Krzysztof Renner. Długa piłka w kierunku Dawida Colika. Ten zgrywa do Żemły. Żemła świetnie do Rosińskiego. Będzie okazja. Rosa trafia w bramkarza, ale sędzia i tak dopatruje się spalonego. Czy Marcin Rosiński był w tej sytuacji na pozycji spalonej? Mamy spore wątpliwości. Radosław Kaczmarczyk do Nowotnika. Nowotnik czaruje w polu karnym, uderzenie na bramkę. Strzał nad poprzeczką Gieracza. Ósma minuta. Kędzierski dogrywa w pole karne. O piłkę walczy Krzysztof Renner, zgrywa ją na szósty metr Kaczmarczyk. Intuicyjnie odbija przed siebie bramkarz Siemianowiczanki. W 24 minucie wymuszona zmiana w naszym zespole. Boisko z powodu kontuzji opuścił Dawid Bremer, w jego miejsce Szymon Nowak. Po tej sytuacji mamy rzut wolny, dośrodkowuje Gancarczyk. I mamy pierwszą bramkę dla Podlesianki. Niefortunnym strzelcem Mateusz Tomczyk, który pakuje piłkę do własnej bramki. Ostro bita piłka przez Gancarczyka sprawiła spore problemy w defensywie gospodarzy i prowadzimy 1-0.
Marcin Rosiński. Wrzutka w pole karne, jest uderzenie na bramkę. A tym uderzeniem popisał się zawodnik gospodarzy i zapachniało drugą bramką samobójczą. Na posterunku jednak czujny Gieracz. 30. minuta meczu. Rosiński. Zagranie na lewo do Kędzierskiego. Ten przed polem karnym ponownie do Rosińskiego, dogranie w pole karne. Jest jeszcze Radosław Kaczmarczyk, wycofanie do Colika. Powinno być 2-0 dla naszej drużyny. Colo posyła piłkę jednak obok bramki i na tablicy świetlnej w dalszym ciągu wynik 0-1. Minuta 34. Kędzierski uderza z rzutu wolnego. Trafia w słupek, ale ten zabramkowy i przy okazji strąca naszą kamerę. Nasz sprzęt jest jednak tak samo mocny jak zespół Podlesianki i wychodzi z tej sytuacji bez najmniejszego szwanku. Końcowe fragmenty pierwszej połowy. Colik wyłuskuje piłkę, zabiera się Kędzierski. Gieracz wychodzi z bramki i łapie futbolówkę. Więcej sytuacji w pierwszej odsłonie nie było. Prowadzimy z Siemianowiczanką 1-0. Zobaczmy, co działo się w drugiej odsłonie. Seweryn Gancarczyk. Długa piłka na lewą stronę do Kędzierskiego. Kędzierski wycofuje do Kaczmarczyka. Dogranie w pole karne. Gracze Siemianowiczanki odbijają. Jest jeszcze Kędzierski. Uderzenie na bramkę. Obok prawego słupka Gieracza. 50. minuta. Marek Walczak rozrzuca na lewą stronę do Rafała Nowaka. Zejście do środka boiska. Rozrzucenie na prawą stronę, dośrodkowanie w pole karne na głowę Komandery. Artur Tomanek pewnie łapie piłkę, chociaż nawet gdyby padła bramka, sędzia przerwał grę, bo mieliśmy spalonego. Tym razem bez najmniejszych wątpliwości przychylamy się do decyzji arbitra. 56. minuta. Colik do Kaczmarczyka. Ten do Rosińskiego. Colik świetnie uruchamia Kaczmarczyka, który jest w sytuacji sam na sam. Trafia jednak w bramkarza gospodarzy. Dobra sytuacja Kaczmarczyka. Nie udało mu się jednak pokonać golkipera Siemianowiczanki. Rosiński do Kędzierskiego. Kędzierski wchodzi w pole karne. Dogranie na piąty metr. Nie ma bramki dla Podlesianki, ale jest jeszcze Kaczmarczyk. Gancarczyk, Krzysztof Renner i 2-0 prowadzimy z Siemianowiczanką. Krzysztof Renner w swoim stylu wysoko wychodzi w powietrze i pakuje piłkę do bramki obok bezradnego bramkarza rywali. Obrazek dobrze nam znany, a Reni strzela kolejną bramkę w tym sezonie.
62. minuta. Damian Gieracz wybija piłkę na połowę Podlesianki. Nikt tego nie przecina. Piłka znajduje się w polu karnym pod nogami Rafała Nowaka i mamy 1-2. Kuriozalna bramka stracona przez Podlesiankę. Piłka minęła linię obrony, trafiła pod nogi zawodnika Siemianowiczanki, który wykorzystał złe ustawienie naszej linii defensywnej, a także Artura Tomanka. Oryginalna celebracja wśród kibiców gospodarzy. A my patrzymy, co działo się w dalszej fazie tego meczu. Kędzierski, zejście na prawą nogę, uderzenie, odbija Gieracz, jest jeszcze Rosiński nad bramką Siemianowiczanki. Pomimo wyniku na styku w dalszym ciągu atakujemy bramkę. Rosiński do Kaczmarczyka. Kaczmarczyk na prawo do Kędzierskiego, ten dogrywa w pole karne, Rosiński. Rosa próbuje uderzenia piętą, ale nie trafia jednak do siatki gospodarzy. 74. minuta. Nowotnik do Rosińskiego. Rosiński dogrywa w pole karne do Dawida Zolika. Uderzenie głową minimalnie nad bramką Ciaciany. 77. minuta spotkania. Próbuje odpowiedzieć Siemianowiczanka. Na prawej stronie jest Kamil Bobryk. Uderzenie na bramkę Tomanka. Bez najmniejszego zagrożenia naszej twierdzy. 85. minuta meczu. Zając walczy o piłkę na lewej stronie. Piłka trafia do wprowadzonego w drugiej połowie Jakuba Rzepy, który wchodzi w pole karne i jest faulowany przez zawodnika Siemianowiczanki, a konkretnie Tomasza Maja, i sędzia wskazuje na 11 metr. W 86 minucie będziemy mogli zamknąć to spotkanie. Przed szansą na gola stanie Przemysław Żemła. Nasz zawodnik w takich sytuacjach pokazuje, że się nie myli i tym razem pewnie pokonuje bramkarza Siemianowiczanki. Prowadzimy 3-1 i ostatecznie zamykamy to spotkanie. Pewny strzał naszego obrońcy, który tym samym zapewnia nam kolejne 3 punkty w tym sezonie.
Sędzia kończy to spotkanie, wygrywamy 3-1 i zapraszamy na pomeczowe wypowiedzi.
Kolejne zwycięstwo, chociaż już po słabszym spotkaniu. Tydzień temu gramy fenomenalnie, co najważniejsze w ofensywie. Dzisiaj ta ofensywa zagrała słabsze spotkanie, mamy mnóstwo sytuacji. Tak naprawdę cała ta nerwowość tego spotkania <laughs> wynikała z tego, żeśmy nie wykorzystali multum sytuacji, które mieliśmy, bo w pierwszej połowie mieliśmy ze dwie setki, a w drugiej to chyba 4-5 i tak naprawdę można było ten mecz dużo wcześniej zamknąć. Prowadzimy 2-0, <laughs> później dochodzi do kuriozalnej bramki, w której bramkarz z zespołu gospodarzy wybija piłkę, my ją tak naprawdę zostawiamy i strzał taki w okno, który wpada. 2-1, robi się nerwowo, ale tak naprawdę wytrzymaliśmy, bramka z karnego i wygrywamy. <laughs> Mieliśmy mecz pod pełną kontrolą. Najważniejsze jest to, że no nie dopchnęliśmy tego dużo szybciej, bo my nawet przy 2-0 mieliśmy pełną kontrolę, a bramka się wzięła z niesamowitego takiego kuriozalnej sytuacji, no a jednak przy 2-1 druga taka też mogła wpaść i byłby problem, także no kontrolowaliśmy spotkanie, no ale co z tego, jeśli mamy 5-6 sytuacji, których nie strzelamy.
Bardzo dziwny mecz był, dużo sytuacji miały obydwie drużyny. Otwarty bardzo mecz był. Szkoda naszych niewykorzystanych sytuacji, bo mogliśmy już szybciej zamknąć ten mecz.
Myślę, że dzisiaj był bardzo ciężki mecz. Dlatego był ciężki, bo myślę, że dzisiaj bardzo byliśmy nieskuteczni. Ta nasza ofensywa dzisiaj troszeczkę kulała i stąd te problemy. Ja myślę, że pierwsza połowa dużo, dużo troszeczkę chaosu. Wiadomo, boisko też takie specyficzne, ale dwie drużyny takie boisko takie same miały, także nie chcę tutaj zganiać na murawę, ale na pewno bardzo dużo niedokładności w pierwszej połowie i dlatego zrodził się troszeczkę ten chaos i taka, ja myślę, że wiadomo, na naszą korzyść połowa, no ale niewykorzystane sytuacje. Strzelamy bramkę w ostatnim fragmencie, przeciwnik sobie strzela samobuja, schodzimy do przerwy 1-0. Ja myślę, że tutaj wychodzimy na drugą połowę. Mecz, myślę, że troszeczkę lepszy w naszym wykonaniu, już te akcje są płynniejsze, ale znów mamy dużo, dużo sytuacji i nie zamykamy tego meczu, a powinniśmy. Strzelamy na 2-0 i troszeczkę moment dekoncentracji. Przeciwnik strzela bramkę w dość, dość łatwy sposób, także musimy te błędy po prostu wyeliminować. No i takie troszeczkę czekanie na ten gwizdek, bo to wiadomo, 2-1 nie wiadomo, a wiadomo, że przeciwnik może w ostatniej minucie coś tam strzelić, tym bardziej, że się przeciwnik odkrył i zaczął atakować dużą ilością piłkarzy, ale się tutaj Kuba wszedł, fajną zmianę zrobił, na nim rzut karny i Przemo, ja myślę, strzelając na 3-1 już zamknął ten mecz.
Już w najbliższą sobotę zagramy u siebie rewanżowe spotkanie z drużyną Naprzodu Lipiny. Bardzo serdecznie zapraszamy na to spotkanie, bo emocji z pewnością nie zabraknie. Do zobaczenia.